Zespół Szkół Licealnych i Technicznych imienia Ziemi Tucholskiej w Tucholi to szkoła ze stuletnią tradycją. Zespół szkół tworzą technikum numer jeden i branżowa szkoła pierwszego stopnia. Naszym zadaniem jest przygotowanie wykwalifikowanych pracowników różnych zawodów, a także otwarcie drogi do podjęcia studiów. Szkoła dysponuje internatem dla chłopców i dziewcząt, w którym może zamieszkać około siedemdziesięciu uczniów. Od dwa tysiące dziewiątego roku na terenie naszej placówki istnieje przepiękna hala sportowa. Na hali sportowej odbywają się zajęcia wychowania fizycznego i zawody w różnych dyscyplinach. Obiekt jest również wykorzystywany przez środowisko sportowe Tucholi. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą edukacyjną naszej szkoły. Jeżeli chcesz zdobyć zawód poszukiwany na rynku pracy, wybierz technikum w Zespole Szkół Licealnych i Technicznych w Tucholi. Szkoła ma bardzo dobre warunki lokalowe. Dysponujemy dwudziestoma ośmioma salami lekcyjnymi. Są cztery pracownie komputerowe i pracownia urządzeń techniki komputerowej. W naszej szkole nauczysz się obsługi i tworzenia różnych programów, tworzenia stron internetowych, pracy na systemach operacyjnych, tworzenia i obróbki grafiki komputerowej, podstaw marketingu i zarządzania firmą. Jesteś komputerowym geekiem? Odkryj świat informatyki razem z nami.
Postaw na informatykę.
Tak, słucham. Dzień dobry. Mm, Tak. Jaki termin panią interesował? Dwudziesty, tak? I nazwisko Kowalska, tak? Mhm, rozumiem.
Dzień dobry.
Dobry.
Śniadanie jest na Oczywiście, na jakich programach? Tak, chwila widzę, czy mamy jakiś początkowy? Nie. To dziękuję bardzo. Wszystko jest w porządku. Wydaję klucz. Pokój numer dziewięć, życzę miłego pobytu.
Ja panią zaprowadzę do pokoju.
Jesteś kreatywny i lubisz kontakt z ludźmi? Technik hotelarstwa to zawód stworzony dla Ciebie. Po ukończeniu nauki absolwent technikum umie rezerwować usługi hotelarskie, obsługiwać gości, przygotować i podać śniadanie, planować działania marketingowe, organizować usługi dodatkowe w hotelu.
Na technika hotelarstwa rynek pracy czeka.
Na technika hotelarstwa rynek pracy czeka.
Technikum mechaniczne to szkoła z tradycjami, ale ukierunkowana na nowoczesność. Po ukończeniu nauki możesz z powodzeniem pracować jako operator maszyn C N C, technolog, konstruktor, monter maszyn i urządzeń, frezer i tokarz. Logistyka to kierunek z przyszłością. Logistyk znajdzie zatrudnienie w niemal każdej firmie w Polsce i w Europie. Technik logistyk może pracować w przedsiębiorstwach logistycznych, handlowych i spedycyjnych. Technik logistyk może być koordynatorem zaopatrzenia i zbytu, spedytorem i przedstawicielem handlowym.
Logistyk, zapraszamy!
Warto uczyć się w technikum handlowym, bo to poszukiwany zawód na rynku pracy. Zdobywając tytuł technika handlowca, będziesz przygotowany do wykonywania prac związanych z obsługą klienta, prowadzenia działań reklamowych i marketingowych, organizowania i prowadzenia działalności handlowej, zarządzania działalnością handlową.
Doskonałe wykształcenie zawodowe.
Tylko technikum handlowe.
W naszej szkole możesz także zdobyć zawód technik żywienia. Jeśli lubisz przygody kulinarne, zapraszamy do naszej placówki. Tutaj odkryjesz tajniki zdrowego odżywiania. Technik żywienia nauczy Cię oceniania jakości żywności oraz jej przechowywania, sporządzania oraz wydawania potraw i napojów, planowania i oceny żywienia, organizowania produkcji gastronomicznej, planowania i realizacji usług gastronomicznych.
Od września dwa tysiące siedemnastego roku w naszej szkole istnieje szkoła branżowa pierwszego stopnia, dawniej zasadnicza szkoła zawodowa. W ramach branżowej szkoły polecamy następujące zawody: sprzedawca, kucharz, krawiec, ślusarz, mechanik pojazdów samochodowych. Praktyki odbywają się w Tucholskim Centrum Edukacji Zawodowej, w wybranych sklepach i zakładach. Dziękujemy zakładom pracy za życzliwość w tworzeniu tego filmu.